Po zwycięskim pojedynku z Denisem Załęckim, słuchaj, jakie to były emocje po pierwszej walce freak fightowej?
Nie, no wiesz co, to najgorsze jest to, że jak walczysz z zawodnikiem teoretycznie, właśnie mówię chuliganem, nie chciałem, trener mówił za każdym razem, Artur, masz boksować z nim, a nie dawać mu się w bitki, nie stajesz, tylko boksujesz i chodzisz w prawo, a ja mówię, dobra, dobra, a swoje sobie, trafił mnie chyba pierwszym ciosem jakimś tam, ja mówię, tak, to chodź, nie, no i właśnie.
No właśnie kusiłeś go i się zatrzymałeś, co wszyscy byli zdziwieni, że wiesz, że nie pracowałeś na nogach, że zatrzymałeś się i generalnie no to było ryzykowne.
No tak, no tak. Cios o cios, nie, cios na cios, no ale mówię, no szkoda, trochę taki zły jestem, <laughs> że nie posłuchałem, że głupota, no to jest właśnie tak, tak naprawdę mogła iść bomba za bombę. Jeden by trafił i byłoby po sprawie, ale też trafiał czysto, tylko czułem, że tam trafił, ale to, no widzisz, no to jest właśnie...
Czułeś, jak silny ma cios, czy generalnie...
Nie no, ma bombkę, wiesz, ma przyłożenie, no wiesz, trudno, żeby, wiesz, trafił tam, tylko, no stary, to taki, wiesz, w ferworze walki nie czujesz tego tak, chyba że trafi ktoś na punkt, no to po prostu gaśnie światło, nie?
A co mu powiedziałeś tuż po zakończeniu pojedynku?
Nie, ja śpiewam, że szacun i tyle, nie? Że szacun, że to, co powiedziałeś, to zrobiłeś, poszedłeś, tylko, no mówię, szkoda, że tak krótko, nie?
A jak Szpila porównasz siłę ciosu na przykład takiego zawodnika freak fightowego z tym, co przyjmowałeś w boksie?
Wiesz, ja myślę, że w ogóle nie ma co porównywać, wiesz, taki Chisora czy Wilder stary, to jest w ogóle, wiesz, tu jest coś innego, tu walczysz w czwórkach, czterouncowych rękawicach, tam są ciosy, wiesz, no zupełnie coś innego, ale tutaj nie było tak, ale też nie było, że to, wiesz, że to jakieś mistrz, że ten.
Albo miałeś jakieś tam mroczki przez chwilę, czy coś poczułeś?
Nie, miałem właśnie ten pierwszy cios i ten pierwszy cios mówię, tak, to chodź, no nie, na tej zasadzie, że nie było, że boksowanie, tylko pierwszy cios, tak, no to chodź, zobaczymy, kto mocniejszy, na tej zasadzie i znowu wróciły stare demony.
No właśnie. Ja właśnie miałem wrażenie, że wyszedłeś na dużym luzie do tego pojedynku i chciałeś pokazać to pięściarstwo. Natomiast do momentu, kiedy cię trafił i wtedy jakby, co wtedy się pojawiło u ciebie w głowie?
No właśnie dlatego mówię, na tej wtedy się pojawiło, no to dawaj, nie, zobaczymy, kto mocniej bije, na tej zasadzie.
Wrócił stary Szpila przez moment?
Przez moment tak, no i właśnie to jest Artur.
Zawsze ten sam.
Zawsze, nie, no nie zawsze ten sam, no ale słuchaj, no szkoda, no z drugiej strony, słuchaj, ja by to powiedział tak, szybko zarobione siano, wracam do domu.
Ale powiedziałeś takie słowa, że to jest chyba ostatni pojedynek we Freak Fightach, czy to było pod wpływem emocji, czy generalnie tak czujesz?
Tak. Nie, nie, ja nie powiedziałem ostatni, że na razie się żegnam z tą sceną free fightową, staram się skupić na sporcie. Tutaj co włodarze robią w High League'u, to niesamowita profesja, dziękuję za wszystko i za miłe przyjęcie, ale ja tu się nie czuję chyba za dobrze, o to bardziej chodzi, że po prostu to nie mój świat. Te konferencje, te takie wyzywanie się, to wiesz, po prostu nie moje życie, ale zobaczymy, zaraz dzwonię się z Martinem, jakie są plany i mam nadzieję, że coś może na grudzień, zobaczymy.
Jest szansa na taki rewanż właśnie w KSW, jak Denis dojdzie do pełnej sprawności?
Ja, jak KSW będzie chciało, to czemu nie? W sensie,
Ale widać, że wczułeś się w te friki, czego przykładem było właśnie wejście, tam sobie śpiewałeś, spojrzałeś Denisowi głęboko w oczy.
nie, ja sobie śpiewałem zawsze, wiesz, o co chodzi, na tej zasadzie. Ty, najbardziej jestem zły o to, że było rób co innego, a ty robiłem, a ja robiłem co innego, no i to jest właśnie ten.
Dobra. Co Michał Materla powiedział ci po walce?
No to, a po walce już nie pamiętam, w sensie co, ogólnie byli źli, no bo właśnie mówię, przerabialiśmy cały czas chodzenie w prawo, wciąganie, no ale, ale wiesz, no.
Samo co lewe.
On już nawet chyba Anzor na ciebie krzyczał po tym pierwszym wejściu do oktagonu, jak podeszłeś do Denisa i coś mu powiedziałeś, to on już wtedy widziałem, że
Przykro. Ja śpiewałem sobie piosenkę po prostu, wiesz, wyszedłem i śpiewałem mu sobie w twarz, nie, no ale mało ważne. Słuchajcie, nie zakończyło się to tak, jak ja bym bardzo chciał, ale już tak naprawdę widziałem, no wiesz, z każdym jego atakiem było te widoczniejsze te jego ataki i mówię, gdzieś wejdzie ten sierpowy na ten sierpowy, no ale brakło tyle, nie? No ale widzisz, no stało się.
taki był plan, że chciałeś go właśnie wyprzedzić tym sierpowym momencie, no bo te ciosy były widoczne w pewnym momencie, jak ty już fajnie tak poczułeś te, po tych paru, paru sekundach, jak poczułeś to jego uderzenie i wiesz, że mogłeś popracować na tym, to chciałeś go wyprzedzić i złapać?
Tak, właśnie widziałem ten prawy sierpowy taki cep zamaszysty i chciałem wkomponować w to lewy, nie? No, trudno.
Plany na ten rok? Walka w KSW?
No nie wiem, no mam nadzieję, no dzwonię się z Martinem i zobaczę, co tam proponuje.